Jej zocność Dulcyno to współczesny wodewil na kanwie sztuki Moralność Pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. Śląskie libretto przygotował Marian Makula, a za reżyserię odpowiada Izabela Malik.
Lila z Cilą już gotowe, no chłopie, zbieraj się, zbieraj. No, dowód z auta masz na stole, a brieftasza znajdziesz w szranku.
Chciałam coś zrobić z Marianem, ponieważ z nim współpracuję od 30 paru lat i znamy się bardzo dobrze. I tak wpadło mi właśnie znienacka moralność pani Dulskiej, ponieważ to jest taki wszechobecny temat w naszym życiu, kołtuneria i to takie zamiatanie pod dywan, a szczególnie mi to wpadło teraz w czasie pandemii, kiedy okazało się, że te pierwotne nasze instynkty czasami wychodzą i to dobrze, a czasami nie. I wtedy zaczyna być boleśnie, czyli ludzie troszkę zapominają o tych podstawowych sprawach, które ich łączą, czyli dalej myślą o konsumpcjonizmie, który nas gdzieś tam otacza, o tym takim szeroko pojętym świecie, prawda, tej szybkości. I tak pomyślałam sobie, że można byłoby to przerobić i jakby przybliżyć też, bo zauważyłam, że młodzi ludzie rzadko czytają i sięgają do tej literatury, tej starszej, i myślałam, że można to przybliżyć też tę literaturą, żeby mogli też pójść do teatru dramatycznego, zobaczyć sobie, ale też troszeczkę inspirowałam się swoją śląską rodziną. I chciałam jakby pokazać też wielonarodowość w domu śląskim, czyli to na przykład, że Richard mówi gwarą w domu, jest oczywiście jak najbardziej naturalne, bo z pradziada pradziadów, ale to, że rozmawia, potrafi rozmawiać w języku ojczystym, to tylko świadczy o tym, że Ślązacy zawsze byli, oni się nie wstydzili swojej gwary nigdy, ale zawsze byli tak na rozdrożu i musieli być elastyczni. Oni zawsze gdzieś byli elastyczni. Dla nich ważna była praca. Potrafią się dopasować też trochę do środowiska. Czasami to jest dobrze, czasami nie, ale tacy są Ślązacy. Rzeczywiście, że dopasowują się, żeby troszkę było wygodnie.
Bo my kobiece są w każdym calu, w każdej minucie i w każdym realu. Nie będą chłopy dyrdymał nam truć, nie będą humoru od rana nam psuć.